Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Euro 2024. Dzisiaj obiecany odcinek z bracketu turniejowego. Oczywiście możecie na tej samej stronie sobie wejść, co robimy fantasy i ułożyć brakiecik. Tutaj pomieszałem i ułożymy, że tak go powiem, trochę na żywo, jak ja to widzę. To jakie miejsce zajmie, kto wyjdzie z grupy, kto wyjdzie z trzeciego miejsca i kto wygra cały turniej. Standardowo zaczynamy od grupy A. Więc moimi faworytami są Niemcy. No tutaj chyba ogólnym faworytem są Niemcy. I tutaj wydaje się grupa dość równa. Szkoci w ostatnim czasie zaskakują pozytywnie. Węgry zaskakują pozytywnie od dłuższego czasu. No i Szwajcaria, która jest bardzo solidną drużyną, jeżeli chodzi o takie duże turnieje, jak właśnie Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. Dość solidna drużyna. Może nie wygrywa po 3-4-0, ale remisuje albo wygrywa na przykład lekko. Na pewno ciężka drużyna do przejścia. No i moim zdaniem podejrzewam, że popularności pik będzie Węgry na drugim miejscu. Ja tutaj postawię Szwajcarów na drugim miejscu. Wydaje mi się, że dość dużo się może pozmieniać, ale Szwajcarów na drugim miejscu. Gorzej na trzecim, czy, że tak powiem, w cudzysłowie rewelacja Szkotów, czy raczej pewniejszych Węgrów. Patrzę ogólnie na skład. Wydaje mi się, że Węgrzy tutaj mogą więcej porobić, ale no nie wiem. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Na dzień dzisiejszy tak to widzę grupę, czyli Niemcy, Szwajcarzy, Węgrzy i Szkoci. Jeśli chodzi o grupę B, Hiszpania, no tutaj Hiszpania, Włochy albo Chorwacja, wydaje mi się trzy pierwsze miejsca praktycznie każdy, więc ja też tak uważam, czyli czwarte miejsce Albania, pierwsze miejsce ja zaryzykuję z Włochami, drugie Hiszpania, no i trzecie Chorwacja, gdzie pewnie częściej będzie pikowana Chorwacja na drugim bądź nawet pierwszym miejscu. Ja w Chorwatów nie wierzę co turniej. Może teraz też mnie zaskoczą pozytywnie u nich, u mnie negatywnie, bo z punktów będzie mniej. Uważam, że z roku na rok ta Chorwacja może wyglądać gorzej. Ta stara gwardia, która no starzeje się, może już nie grać tej samej dobrej piłki jak kiedyś. Liczę na Włochów. Nie wiem, czemu mam to raczej bardziej przeczucie, tym bardziej, że te trzy zespoły spokojnie, tu spokojnie może być odwrotnie, że Włochy trzecie, Hiszpania na przykład pierwsza, a Chorwacja druga, bądź całkiem odwrotnie. Wydaje mi się, że największym zaskoczeniem była jakby Albania skoczyła na pierwsze miejsce, czy drugie, trzecie. Jeszcze jestem w stanie uwierzyć, wyżej to będzie raczej większa niespodzianka. Grupa C.
Czy faworyci, jedni z głównych faworytów turnieju, jak patrzyłem ostatnio na zakładach bukmacherskich, to Anglia jest na pierwszym miejscu, ma najniższy kurs, jest największym faworytem u jednego z bukmacherów. Też tak myślę, że tutaj awansują z pierwszego miejsca. Z drugiego miejsca dawałbym Duńczyków. No i miejsce trzecie. Tutaj można by się zastanawiać, czy gramy, czy znaczy gramy, czy ja gram niespodziankę, ale raczej zagram standardowo, czyli zostawię tak jak jest, czyli Anglia, Dania, Serbia i Słowenia na czwartym miejscu. Grupa D, grupa naszych graczy. I tutaj, no wiadomo, ciężko by było patriotycznie cokolwiek tu dać. No bo powiedzmy sobie szczerze, nasza grupa tutaj wydaje się bardzo, szczerze, patrzę na grupę na przykład B i naszą, wydaje się dość porównywalną grupą, gdzie tutaj mam trzy zespoły, które są raczej promowane wyżej niż my sami po prostu. Ale wiadomo, pierwsze miejsce Francja. Wydaje mi się, że Francja najczęściej kłóci się z Anglią, kto zajmie pierwsze miejsce. Raz jest Francja, raz jest Anglia. Ja tutaj Francję też bez zaskoczeń dam na pierwszym miejscu. Na miejscu drugim ktoś się może zastanawiać. Austria, ostatnie odkrycie, gdzie naprawdę dobrze gra. Holandia ciągle mocna. Holandia, no patrz, Holandia ma naprawdę dobry skład. No Polska na czwartym miejscu, no niestety to tak daje. Tutaj zagrają bardziej realistycznie niż wiarą. Fajnie było trzecie miejsce i coś walczyć, ale tak realistycznie patrząc, ciężko dogonić do poziomu Austrii czy Holandii. Tylko się zastanawiam, czy to Holandia czy Austria tutaj może ogarnąć. Wydaje mi się tak, Holandia większy pewniak, Austria większa niespodzianka. Nie no, Holandia ma bardzo dobry skład. Dam tutaj Holandię. Może już Holandia może coś porobić. Grupa E. Tutaj dam jednych z większych faworytów grup. Grupa E i F chyba ma największych faworytów, czyli tutaj Belgia. Dla mnie Belgia wiadomo na pierwszym miejscu. I grupa tak jak jest ustawiona bez zmian. Drugie, trzecie, czwarte miejsce, czy może zmianą? Może być. Ukraina ostatnio się dobrze nie pokazała, ale to grupa, która raczej jest wyrównana, ale w tym dolnej części niż tej górnej części. Tak bym to powiedział. I raczej dam taki układ. Jeśli chodzi o grupę F, no to tutaj tak samo. Dużym faworytem jest Portugalia, więc tak, Portugalia idzie na miejsce numer 1.
Miejsce numer 2. Zastanawiam się, bo tutaj, ok, Gruzja może zaskoczyć. Turcja to raczej taki bardziej, nie wiem, czy to można nazwać pewniak, chyba nie można nazwać pewniakiem, ale dość mocnym kandydatem, ale ja postawię tutaj Czechów, na Gruzję na trzecim miejscu i na czwartym zaskoczeniem Turcja jako najsłabszy zespół. I teraz trzy zespoły, znaczy cztery zespoły, które wychodzą z trzeciego miejsca. Oczywiście nie mogę sobie, można pomyśleć, o wybieram ten najmocniejszy, o Chorwacja, stąd Chorwacja musi przejść, ale najłatwiej to z grup popatrzeć sobie. Grupa A będzie dość wyrównana i tutaj ilość punktów może być dość różna. To znaczy, może być tak, że mimo tego, że na przykład Węgry są lepsze niż Serbia, znaczy myślę, że dość podobny poziom, ale załóżmy, że są lepsze, to i tak mogą mniej punktów zgarnąć, więc trzeba się zastanowić. Grupa A wydaje się dość wyrównana i ciężko tutaj przewidzieć, jakaś drużyna wyjdzie dość mocno z przodu. Szwajcaria raczej dość mocno remisująca, na przykład może być remis z Niemcami, remis z Węgrami, albo na przykład ze Szkocją, a wygrana z Chorwatami, też z Węgrami, jak przechodzimy. Z grupy B Chorwacja wygrana z Albanią, remis z Hiszpanią na przykład. W grupie C Serbia. Serbia może zaskoczyć, szczerze mówiąc, i na przykład Dania ledwo awansować z drugiego miejsca. Tak bym patrzył. I bym tutaj Serbię najbliżej, jeśli chodzi o te awans trzeciego miejsca. Z grupy D Austria, myślę podobnie, może zaskoczyć, to też bym dał z Polską na przykład win, z Holandią jakiś remisik, albo nawet z Francją remisik. Coś może się podziać tutaj. Nie powiem, że nie. Bo no powiedzmy, jest to znowu poziom, podobny poziom, to znaczy poziom. Problem taki, że dość wyrównana grupa i ta Austria może mniej punktów zgarnąć. Ale dobra, możemy przyspieszyć. Grupa E. Tutaj Słowacja. Wydaje mi się, że ma. Też szczerze, mnie nie zdziwi, że Ukraina nie wyjdzie z tego drugiego miejsca. Ukraina nie jest aż tak dużym pewniakiem, ale ja i Słowację bym tutaj dał, bo wydaje mi się, że po prostu ma dużą szansę nawet na wyjście z drugiego miejsca, więc jak zakładamy, że Ukraina awansuje z drugiego, to nie będzie łatwo i tutaj w E mamy trzecie miejsce awansujące. Z grupy F Gruzja. No i tak jak widzicie, Chorwacja i Węgry powinny wydawać się pewniakami do awansu. Na razie jednego z nich mi na pewno zabraknie. I zastanawiam, czy Węgry mają szansę albo Chorwacja. No patrząc, Włochy, remis z Chorwacją, win z Hiszpanią, win z Albanią na przykład. Chorwacja dwa remisy i na przykład z Albanią, z Italią i przegrana z Hiszpanią.
Węgry też. Albo mamy tą Gruzję. No, liczę, że Portugalia ogra każdego tutaj. Może być mocna dominacja. Więc tutaj od razu out. Jeśli stawiam Gruzję na trzecim miejscu, to na przykład jest win, ale bardziej mógłbym patrzeć na przykład na remis z Turcją, remis z Czechami, Czech, czyli po prostu wygrywają z Turcją i remisują z Gruzją. Przez to Czesi mają 4 punkty, Turcja 1, a Gruzja 2 punkty i wtedy tak naprawdę Gruzja nie ma szans w takim moim scenariuszu awansować. Węgry, no jeśli chodzi o Węgry, jak to na przykład widzę, z Niemcami przegrana, ze Szwajcariami to będzie remis albo przegrana, ze Szkotami na przykład wygrana to będzie 3 punkty, to już ma lepsze niż Gruzja i to mi wystarczy. No i Chorwacja też liczę przynajmniej te 3 punkty, więc Gruzja mi na pewno odpada. Bo na przykład przy Austrii liczę, że wygrana z Polską i na przykład może być na przykład remis z Francją, zaskoczenia, albo z Holandią. Serby podobnie liczę, że przynajmniej te 3 punkty będzie miał, albo nawet więcej, 4, razem z Danią, tylko Dania na przykład lepszy bilans bramkowy. Więc Gruzja mi odpada, więc albo Węgry, albo Chorwacja. No, zakładam 3 punkty z tej i z tej strony. To na pewno. Tylko chyba dam Węgry, tylko dlatego, że po prostu Szwajcaria jest bardziej remisowym zespołem niż Włochy czy Hiszpania. I tak dam. Że liczę, że jest większa szansa na punktów numer 4 niż Chorwacji. No i tak to wygląda. Przejdźmy sobie dalej. Tutaj no, runda 16. No, w pierwszym Słowacja, Włochy, liczę na Słowację, Niemcy, Dania. Niemcy, Nagelsmann. Fanem jestem jego jako trenera, więc liczę na Niemców. No tutaj Portugalia z Węgrami, to mocna Portugalia. Holandia z Ukrainą, Holandia. Belgia z Serbią. Kolejny faworyt, czyli Belgia. Na razie bez zaskoczeń. Francja, Czechy. Francja. Anglia, Austria. Nawet jakbym chciał dać jako Austria, jako czarnego konia, ciężko mi sobie wyobrazić dzisiaj, która przychodzi Anglia. Szwajcaria, Hiszpania. Zaryzykujmy tutaj tą Szwajcarię, czy przychodzi dalej. Niemcy, Włochy. Dajmy tu Włochy. Stawiam w tym turnieju na Włochów. Portugalia, Holandia. Tutaj na Portugalię uważam, że to jest chyba dla mnie taki główny faworyt. Belgia, Francja. Szczerze, mogę pójść rozumem, ale trochę pójdę sercem. Belgia. Anglia, Szwajcaria, tutaj Anglia mimo wszystko. Tak jak wcześniej wspomniałem, Portugalia jest praktycznie dla mnie faworytem w wygraniu w tym turnieju. No i Belgia, Anglia. Lecę tutaj sercem Belgia. I teraz Belgia kontra Portugalia. Mam przeczucie, że Portugalia tutaj może wygrać. Chciałbym, żeby to była Belgia.
Ale dam. No właśnie zastanawiam się. Jak mówię, chciałbym, żeby to była Belgia. Portugalia wydaje mi się bardziej realistyczna. Ale zaskoczę. Jak już poleciałem tak daleko Belgią. A niech zaskakuje. Niech tutaj Belgia wygrywa. Więc tak to u mnie wygląda. Grupa A, grupa B, C i D, E, F. Tak wyglądają, mogliście widzieć sobie spokojnie. Awansuję z trzeciego miejsca. W moim chyba jakby brakecie największym zaskoczeniem jest odpadnięcie chyba Chorwacji. No ale dobra, tak to u mnie wygląda. Jestem ciekawy, co wy sądzicie. No może nie o samym brakiecie, bo do każdego indywidualny, a raczej braket. Jakie wy brakety, jakie macie wasze czarne konie turnieju, jakie zaskoczenie, jeżeli chodzi o rozczarowanie, że tak powiem, w turnieju. Jakaś drużyna na przykład zaskoczy i awansuje z drugiego miejsca. Może nie być takim czarnym koniem, ale na przykład załóżmy właśnie ta Szkocja awansuje z drugiego miejsca, czy na przykład Rumunia na przykład zaskoczy, bo to też może, ale akurat Rumunia wydaje mi się ciężko, że taka Gruzja z drugiego miejsca po prostu awansuje dalej, odpadnie, ale czarnym koniem ciężko nazwać, sukcesem na pewno. A za dziś wielkie dzięki. Do zobaczenia już do odcinka z Fantasy z predykcjami. Bye.